Hej, witam was wszystkich bardzo, bardzo, bardzo i dzisiaj jesteśmy znowu u naszej Zosi w kolejnym odcinku Nastoletniej Mamy oczywiście. Dzisiaj Zosia sobie wstała, poszła sobie na poranny jogging i po porannym joggingu i kąpieli zobaczyła sobie, że jej ogródek jest po prostu w strasznym stanie, więc musi się tym zająć. Nie może pod żadnym sposobem zaniedbać swoich roślin. One są źródłem tak naprawdę jej zarobku, bo teraz no w sumie to nie maluje, nie chce jej się, więc rośliny są źródłem jej zarobku. Tak, i to właśnie tak wygląda, że ona chciała to właśnie wszystko tutaj ogarnąć, bo faktycznie nie zajmowała się tym sporo już czasu. I co, teraz będziemy musieli iść sobie coś zjeść, a później naszym planem jest też, żeby przejść się do Kuby, do mieszkania ojca Kuby, który w ogóle w ostatnim odcinku powiedzieliście mi, ja myślałem, że on żyje, a tu się okazało, że uwaga, uwaga, on, proszę bardzo, czekajcie, tutaj, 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 on no autentycznie po prostu umarł sobie ze starości. Czajcie wy to. W tym samym odcinku, także no Kuba się tam przeprowadził i teraz ma jako taką żałobę, dzieciaczki też, więc Zosia postanowiła, przepraszam was w ogóle, mam otwarte okno, ale jest tak gorąco i mam nadzieję, że naprawdę przeżyjecie to, powiedzcie, że przeżyjecie, napiszcie mi, że nie będzie to wam jakoś mocno przeszkadzać w ogóle. No i co jest tutaj? Kolejną rzeczą jest to, że pójdziemy dzisiaj tam, on jest pewnie w żałobie, to przy okazji odciążymy go od tego, że zaopiekujemy się dziećmi. Dobra, weź ty dziewczyno coś zjedz. Wiecie co, jednak musiałem zamknąć okno, bo jednak nie chcę, żebyście słyszeli te jeżdżące naokoło samochody. Tak jak mówiłem, właśnie pójdziemy sobie dzisiaj do Kuby, odciążymy go troszeczkę od tego opieki nad dziećmi, bo wiecie, on jest w żałobie i tak dalej, to dzieci zabierzemy dzisiaj sobie do parku, a dokładniej na basen, będziemy się tam z nimi bawić. Zosia oczywiście postanowiła, że jednak dzieci przez ten dzień ogólnie, przez tą noc tak sobie myślała, nie mogła spać, że jednak dzieci są dla niej rzeczą najważniejszą i nie wyobraża sobie jakkolwiek ich stracić, więc pójdzie i będzie o nie walczyć, czy Kuba się na to godzi, czy nie, ona będzie walczyła o dzieci zawsze, są dla niej najkochańszą rzeczą na świecie, najkochańszą osobą na świecie i na pewno ich nie zostawi samych. I teraz jest pytanie, jak to wszystko się potoczy. Czy Zosia z Kubą się pogodzą, czy jednak Zosia wybierze swojego nowego gacha, który ma na imię Tane. No dokładnie, zobaczymy.
Ooh, Barig.
Dobrze, także dziewczyno, ty zjedz później. Ogólnie starałem się to wszystko ogarnąć, tylko jeszcze nie ogarnąłem tutaj tego naszego basenowego kącika, który jest naprawdę śliczny, jestem z niego strasznie zadowolony i wiem, że wam się też podobał, także on jest naprawdę elegancki. Dobra, i później sobie zabawę poćwiczysz i tak, żebyśmy poszli za niecałe kilka minut do
Ah.
dzieciaków, tak o to chodzi. Także idź ty, laska.
Oh.
Ojciec do nas dzwoni, nie żyje, ale dzwoni. Nie chcemy się z tobą spotkać. On widzi gdzieś tam, wiecie, z góry, że faktycznie Zosia to jakieś rzeczy dziwne odpierdzielała i faktycznie mówi, weź ty dziewczyno się opanuj. Na pewno. Coś takiego on sądzi tutaj, chociaż on też nie był najlepszy tutaj, widzicie.
O, też zostawił tutaj matkę jej i później ta matka umarła i tak dalej, i tak dalej. No to były też jazdy w związku z tym, dlatego Zosia między innymi uciekła z domu wtedy i zaszła w ciążę. No więc, jeżeli pamiętacie w ogóle. Więc Zosia wcale nie robi lepszych rzeczy od niego w tym momencie. Miejmy nadzieję, że żadne z jej dzieci jeszcze póki co w ciąży nie zajdzie, no bo jak wiecie, ona starała się wychować te dzieci jak najlepiej tylko potrafiła. Boże, przepraszam was, że ja dzisiaj tak cięcie za cięciem, ale jak wiecie i mieszkacie na wsi, to wiecie, że zaczęły się żniwa. A ja mieszkam na wsi, co prawda nie jestem żadnym farmerem, nie mam krów, koniów, kur i tak dalej. I świnek, chociaż w sumie to bym chciał, ale no nie posiadam. Tylko ja mieszkam naokoło pól, wszędzie są pola. I mój gałgan, czyli mój w wolnym rozumieniu sąsiad, jeździ mi co chwilę obok mojego okna. I po prostu słyszę te coś, traktor, kombajn, coś w tym stylu, który jeździ i no i po prostu robi hałas taki, że wy byście nie chcieli tego oglądać. Dlatego muszę robić tak cięcia co chwilę, żeby ten odcinek w ogóle wyszedł, bo tak to by była jakaś straszna tragedia, gdybyście po prostu musieli tego słuchać. Uwierzcie mi, uwierzcie mi. Dlatego będzie dzisiaj więcej cięć w tym odcinku. No i jak mówiłem właśnie, zaraz wybieramy się do naszych dzieciaczków. Także matka, ty ubierz się. Oczywiście, jeżeli pamiętacie, na ostatnim live'ie w niedzielę, w tamtym tygodniu ubieraliśmy tutaj naszą Zofię. Ma dwa stroje codzienne, takie Gucci'owe. Powiedzmy, że wydała na za dużo kasy. Takie, widzicie, ma takie merkowe wszystkie tutaj rzeczy. Tak wygląda. Także idziemy z nią do naszych dzieciaczków chyba. Tylko jeszcze weźcie dziewczyno, może, nie wiem, umyj zęby. Tak wiecie, trzeba umyj zęby, umyj ręce, żebyś wyszła ogarnięta do tych dzieci i zabierzemy je właśnie, jak już mówiłem, na ten basen. Basen restaurację w sumie, tak to właśnie wygląda, to jest baseno-restauracja. Także będzie tam fajna zabawa, jest tam dużo ciekawych przystosowanych dla dzieci rzeczy. Jesteśmy i pierwsze co zauważyłem to Kuba stojący kurde autentycznie w gaciach i w koszulce na korytarzu. Ja nie wiem, o co tutaj chodzi, ale Zosia ma jakieś dziwne podejrzenia tutaj. Ale dobrze, zapukajmy jak kulturalni ludzie. Proszę wejść, proszę. Dzieciaczki są, o jak cute, weź się przytul od razu tutaj do nich, powiedz, że tęskniłaś bardzo. I w ogóle dzieciaczki też zostały przebrane, też przerabialiśmy dzieciaczków na live, przytul się w ogóle Kubę to na razie olej. Dzieciaczki, o i mały zmienił fryzurkę w ogóle, no hej Boże, tęskniła Zosia na pewno za wami tutaj. Przojeny, naprawdę. Kuba kurde tak se chodzi, nie wiem, o co mu chodzi. No i zobaczcie w ogóle, w jakim to mieszkanie jest opłakanym stanie tak naprawdę, no zobaczcie. Jeżeli pamiętacie, to byliśmy tutaj raz już w naszej serii, kiedy Kuba zaprosił nas chyba na urodziny, z tego co pamiętam. No i zobaczcie, jak tutaj wszystko wygląda. Tutaj mieszkali rodzice Kuby, teraz mieszka tutaj ona, tutaj on mieszkał. No i to jest <laughs> łóżko jeszcze po nim i tylko dla małego jakaś dostawka. Także warunki nie są zbytnio sprzyjające, także czekaj. Boże chłopie, a ty co? No Boże, teraz on niby, że jest też dobrym ojcem i w ogóle czekaj. Żaden zmysłowy pocałunek. Porozmawiaj jeszcze tutaj, weź, nie wiem. On w ogóle jakiś taki śmierdzącawy był, ale dobra, nie jest. Popraw humor. Nie, jest śmierdzący troszeczkę jest, to mamusia się wykąpie zaraz.
Autentycznie wszystko przeszkadza mi dzisiaj w nagraniu. Dobra, ale wejdźcie wy z siebie, wyglądacie tragicznie. Teraz myślę, że Zosia weźmie Kubę tutaj na poważną rozmowę. Ona mu powie, że ona to w sumie chciałaby... Działania daj do grupy. Ona to w sumie chciałaby tutaj dzieci zabrać do domu. On to już co tam od niego zależy, co on tam chce, niech robi. Chodź tu. No patrz, gadałem przez ścianę. Ja nie wierzę po prostu. Podejście tutaj może, o. Żeby dzieciaki nie słyszały. I sobie porozmawiacie. No i Zosia mu powie właśnie, że ona chce zabrać dzieci do domu. On jeżeli nie chce, nie musi wracać. To zależy wszystko od niego. Nie, przez czemu złośliwe? Powoli, spokojnie, jeszcze nie. Rozmawia o stylach tańca. Udajmy, że rozmawiam właśnie o tym. No i ona właśnie mówi mu, że ona by chciała zabrać dzieci do domu, że on jeżeli chce może wrócić, jeżeli nie to nie. On mówi na to, o ty kobieto, no ty jesteś nieodpowiedzialna, chyba sobie żartujesz, że będziesz brała dzieci do domu. On mówi, nieodpowiedzialna? No to proszę, nie chcesz oddać dzieci, no to spotkamy się w sądzie.
Seneke, Believe.
Proszę bardzo, kłóć się, kłóć się, o metody wychowawcze, o.
Blurf Baroda.
No to spotkamy się w sądzie, ona do niego, on takie, co? On, no, że dobra, ona, no dobra, no chciałeś tego sam, nie?
Yano.
Sam się doigrałeś. No i teraz będzie walka między nimi. Tutaj ewidentnie jest co do nich rozstanie, jak widzicie. Zosia już sądzi jednak, że ona się nie może z Kubą dogadać i
Kababine, Boimel Chomp.
niestety są tutaj jakieś po prostu różnice między nimi, które są niezgodne do pogodzenia.
Shinisi, Blurna.
Także proszę, zerwijmy z nim zaręczyny, bo pamiętajcie, że Zosia i Kuba nigdy nie byli małżeństwem.
Flarbin Torka.
Także proszę bardzo, zerwijcie sobie tutaj. No i tak to wygląda na razie, no cóż, tak to się kończy. Para od bycia prawie nastolatkami, przeszli całkiem sporo razem.
Yatabel.
Narodziny mi i narodziny trójki innych, dwójki, Boże, jakiej trójki, dwójki innych dzieci. I... O, widzicie, on tu już wyskakuje. No to dobrze, rozejdźmy się, no dobrze, no i proszę, i tyle będzie z was. No i teraz proszę.
Linu.
Koniec jest miłości. Widzicie, chyba Kubie na tym zależało, nie spodziewał się tego, co tutaj się stało, no ale Zosia tak postanowiła. I teraz będzie walka o dzieci. Proszę bardzo, uschnięty kwiat on jest. Będzie walka o dzieci, jak wiecie, oni tutaj są przyjaciółmi, ale ich związek jest właśnie teraz niezręczny, no rozeszli się, już nie są właśnie narzeczeństwem, mają trójkę dzieci. Gdzie są dzieci? Dobra, czekaj. Mamuśka cię wykąpie jeszcze, Kaspian, bo miała cię chyba wykąpać, ale nie zdążyliśmy i pójdziemy wtedy z nimi na ten basen, żeby dzieci nie oglądały takich strasznych scen. Zosia się, wiecie, przejęła tym bardzo. Ona uważa, że jest dobrą matką i że na pewno będzie dobrą matką dla dzieci. To było po prostu chwilowe załamanie, a teraz wraca w pełni do normy i jeszcze dwa razy silniejsza przy okazji i dzieci będą mieszkały z nią oczywiście, no bo zobaczcie, tutaj w sumie no to nie mają dzieci warunków na jako takie mieszkanie. Kuba nie ma kasy, Kuba nie zarabia tyle kasy co Zosia. Zosia zarabia dużo, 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 dużo więcej. To jest mała.
O, ona jest smutna. No w sumie przeżyli z sobą dobre kilkanaście lat, no i mają trójkę dzieci razem. No i Zosia postanowiła, że ona odbierze Kubie dzieci. Oczywiście nie do końca, ona oczywiście chce zostać z nim przyjaciółmi. Dzieci będą mogły się z nim spotykać, ale chce, żeby oni mieszkali z nią. Także będą tutaj rozprawy się działy sądowe. Na razie no, dzieciaki zostaną z Kubą, bo on ich nie odda. Pozwolił póki co na wyjście Zosi. O Boże, czemu mu się włosy zmieniły na czarne? Zawsze w Simsach tak to wygląda. Nie chciał, on pozwolił Zosi po prostu wyjść z dzieciakami na ten basen, a później oni wrócą i tak do Kuby. Będziesz sikał tutaj? Nie, on dwójkę robi przy niej, czajcie to? Czy wy to czajcie? Ja cię kręcę, Kuba. <laughs> No niezły kolos ciebie, niezły, niezły. Dobra, umyjemy małego i będziemy szli do tej restauracji, bo to jest basenu, restauracja, wszystko naraz, także zjemy sobie tam jakąś rybkę. Miejmy nadzieję, że będzie tam dla dzieci coś. Ojej, zobacz, jak on jest słodziaszny. Jesteśmy na miejscu i okazała się straszna rzecz. Kaspian nie może odwiedzić tej parceli, nie wiem dlaczego, może to dlatego, że po prostu nie jest w naszej rodzinie, więc po prostu uznajmy, że po prostu mały źle się poczuł, czy coś w tym stylu, no i został tutaj, a my z Lidią naszą poszliśmy sobie do restauracji, także chodźcie tutaj dziewczyny, tutaj u góry tak wygląda w ogóle cały park wodny, jest naprawdę dużo, dużo ciekawych rzeczy. I tutaj jest właśnie taka mała restauracyjka, proszę bardzo, poproś sobie o stolik dla dwojga, tutaj z małą sobie zjecie coś ciekawego, zobaczymy, czy mała tutaj w ogóle przyjdzie. W ogóle wiecie, no mała i Kaspian jeszcze nie rozumieją, o co chodzi tutaj, co się dzieje między rodzicami, dlaczego mieszkają w oddzielnym miejscu i tak dalej. Mia zapewne już rozumie, ale Mia też nie za bardzo interesuje się teraz tym, co się dzieje, ma ciekawsze problemy na studiach. Dobra, i co oni tutaj zrobią? Czy on nam da stolik?
Grinoy.
No chyba da nam stolik. O, malutka się przebrała, zobaczcie. Spiała włoski, jak super. Dobra, i kelner. Ty jesteś kelner? Restauracja. Zamów do stolika. Malutka, wybierz sobie coś. No i malutką tutaj powiemy jej mniej więcej. Zosia postara się wytłumaczyć wszystko. Małej damy soczek pomarańczowy dla malutkiej. Dla Zosi możemy dać może kolę jakąś. I teraz tak, mała, żeby dostać coś pożywnego. Mała niech dostanie może kurczaka pieczonego, co? A Zośka weź ty sobie chili, bo mała takiego ostrego to jeść nie może oczywiście. Dobra, to jest ogólnie tanie, no bo wiecie, to jest tylko taka restauracja nad basenem, nad plażą, coś w tym stylu. Ojej, no jakie wy słodziutkie jesteście, dziewczyny. No. Zdjątko. Tak, i Zosia postaraj się tutaj wszystko wytłumaczyć, co się dzieje między rodzicami. Także weź tutaj opowiedz porywającą historię, powiedzmy, że to będzie to.
O, mała jak zamawia, zobaczcie, jaka dorosła, no nieźle.
Wixona.
No i ona jej to postara się, no bo nie wiadomo, czy mała to zrozumie, ale postara się tłumaczyć, że rodzice już nie będą razem, że mamusia chce, żeby ona mieszkała z nią i tutaj mała będzie musiała też wybrać, u kogo będzie chciała zostać, czy u taty w domu, czy u mamy w domu, tutaj z podwórkiem i tak dalej.
Watanabe. Bunichi Parsife Frobin. Zombu Obe. Niborf.
I w ogóle jeszcze jestem ciekawy, jak tu wyjdzie podział majątku, no bo Kuba też może powiedzieć, że on też miał jakiś wkład tutaj w ten dom i wtedy by to poszło na mieszkanie, co by zapewniło dzieciom dogodne miejsce do życia i wtedy on to by mógł przyciągnąć na swoją stronę i zabrać nam dzieci, ale miejmy nadzieję, że się tak nie stanie.
Bularga Panosa. Watanabe. Manzizi Katuni.
Chociaż wydaje mi się, że jednak i tak Zosia przynosi dużo, dużo bardziej większy dochód niż Kuba, no bo jednak jest dosyć sławną malarką i maluje dosyć ciekawe obrazy, więc wydaje mi się, że dzieci jednak zostaną przyznane dla Zosi.
Snubara. Dubnate.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie oczywiście.
Watanini.
Dobra, jak tam nasze żarełko? Zobaczmy w ogóle, jak to tutaj wygląda z okna. Zobaczcie, jaki widok w ogóle z okna, nieźle, co, na takie baseny. Zaraz pójdziemy sobie tam popływać. Idzie nasze jedzenie? Nie, tu idzie dla jakichś innych ludzi. Tutaj pan, jak widzicie, sobie chyba nie radzi. To jest, nie, chyba to jakaś pani jest, no ale tutaj jak widzicie tak polowo, polowo, bo to jest tylko tak sezonowo pootwierane wszystko. A tak to jest po prostu w zimę czy coś zamknięte, no bo kto w taki basen otwarty chodzi tutaj, nie? Także oni tutaj się tylko rozstawiają restauracyjnie. Jak to nie należy do ciebie? Aha, ten stolik do ciebie należy, rozumiem. Zobaczcie, ile ludzi tutaj chodzi w ogóle. No i ciekawy jestem też, o Jezus, dziewczyno, co ci się stało? Co te ręce rozkładasz, co? Ojej, nie, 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 nie baw się lalkami, stop, idź sobie. Ja pierdzielę, co się stało? Czekajcie, reset sim Zofia Kluczyk. Reset sim Zofia Kluczyk. Co się stało, Zosia? Ej, no patrzcie, Zofia mi się zepsuła, zbadżyła mi się autentycznie Zofia. Podejdź tu razem. Udało się, naprawiłem, hehe. Dobra, chodźcie teraz tutaj. Czy teraz możesz tu usiąść? No usiądź, proszę cię dziewczyno, bo żeś mi takiego problemu tu narobiła, że już się zestresowałem, że mi się zepsuł save czy coś i będę musiał to naprawiać. Uuu, dobra. Zjedz. Jak to wygląda? Normalna jakość. No, najecie się. Uda wam się. Chociaż Zosia tutaj kręci, kręci nosem, bo wiecie, ona jest jednak dobrą kucharką. Ciekawy jestem, jaki Kuba właśnie podaje tutaj posiłki dla naszych dzieciaczków, bo wiecie, no na pewno Zosia tutaj kucharsko go bije, także jestem ciekawy, na pewno będą jakieś tam, wiecie, w sądzie wywiady z małymi dzieciakami, w sensie z Lidzią i z Kaspiankiem. I co, kogo oni wybiorą, czy mamę, czy tatę? No jednak mama była dla nich lepsza chyba, bo jednak tata dłużej w pracy, mama zawsze w domu i tak dalej, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobrze, proszę bardzo, nie chcesz pić, to czekajcie. Podejdźcie sobie, może popływajcie razem, co wy na to? Płyń tutaj razem. Później się pobawicie, wszystko będzie super, tylko zobaczymy tutaj, wiecie. Trzeba troszeczkę też zrobić ćwiczeń. Ćwiczeń mamusia teraz będzie tutaj dużo do was na sport, was do sportu nakłaniała. Was, no i zobaczymy. Mała też płynie. Zobaczymy, czy mała umie pływać. Mała super pływa. Tutaj jaki basen w ogóle duży, jaki bardzo głęboki jest, co? No nieźle, kurde. Ja w ogóle bym chciał zjechać na tej zjeżdżalni, bo dałem tutaj zjeżdżalnię, zobaczcie. I jestem ciekawy, czy da się z niej zjechać tutaj do basenu. Co się stanie wtedy? Pewnie mi się znowu gra zatnie, to będzie też jazda.
Zobaczymy, co będzie się działo. Wchodzimy, wchodzimy i hups, i do basenu. <laughs> I stoi, patrzcie, jak zbiegła, ale jazda. Dobra, koniec, koniec, nie wchodź już tu. Dobra, z małą może się pobawicie w coś, co? Nie wiem, czy możecie się jakiegoś berka bawić, czy co? Nie wiem, no spędzić z nią jak najwięcej czasu. Zabawne. Robię zabawne miny. Możesz sobie z nią zrobić zdjęcie, co ty na to? Telefon. Zrób zdjęcie. Czemu nie możesz? Nie masz z kim? To zrób zdjęcie Simowi, to zrób jej zdjęcie chociaż tutaj. Lidia, proszę, zostaniesz zdjęcie swoje. O, sobie robią tak <laughs> miny, no to elegancko.
Befete Felka.
I co? O czym rozmawiacie? Mama jest szczęśliwa, że... O. Jej, troszczycie się o siebie. <gasps> O jeny, jak ty robisz z basenu? Masz wodoodporny telefon? Aj, ale to jest w sumie ładne zdjęcie. Podoba mi się. No nieźle, Zosia, ty już taką technologię tutaj masz. Wychodź mi tutaj, please. Proszę, proszę. I weź jeszcze, co tu masz jeszcze? Nie to, coś mi dzisiaj nie wychodzi to nagrywanie, was przepraszam. Ale chcę, żebyście mieli ten odcinek jednak, wiecie, no. Ask question, to nie. Właśnie, no i teraz tutaj może sobie usiądźcie razem i właśnie, mała, usiądźcie razem tu. Dobra, też możesz tu usiąść. Usiąść tutaj. No ja bym chciał, żeby one były blisko siebie. Nie chcecie tu usiąść? No to może, nie wiem, gdzieś tutaj sobie usiądziecie, o. Aha, stolik do niej należy. Dobra, to tu. Tu sobie niech usiądą i tam sobie porozmawiają właśnie, o. Ty naokoło będziesz szła, no chyba sobie żartujesz, ty. Ja pierdzielę, tato ma akcję jazdy, faktycznie coś z nią nie tak już. Zobaczcie, to zaraz 20, no ja nie wierzę. Dziewczyno, opanuj się, proszę cię, to z godzinę tu szłaś. Boże, mą coś boli. Dobra, i teraz właśnie wyjaw wielki sekret. Gdzie to było? Wyjaw wielki sekret. No patrzcie, nie ma tego. No to opowiedzmy jej porywającą historię, wyjaśnijmy jej to wszystko, co się stało. Teraz tak na 100% powiedzmy jej całą prawdę, ma sama musi to sobie poukładać w głowie i ocenić. Oczywiście my będziemy starać się pomóc jej jak tylko się nam da. Kurde, a jeszcze tyle rzeczy chciałem tutaj zrobić, a tu już 21, no ja nie wiem, zaraz małą trzeba by tutaj do domu też dać, bo ona przecież śpiąca jutro do szkoły, także na 22 odstawimy do domu, pewnie Kuba już tam nerwicy zostaje, zaraz wykośla to przed nami w sądzie.
Sibawa. Sensibi Pinaku Swarspa. Nichi Parsife. Fro Ibao.
Także Zosia opowiada małej tutaj, no, że wydarzyło się tak, że mama troszeczkę też tutaj zrobiła nieciekawych rzeczy, no i niestety musi się z tatusiem rozejść, ale na pewno będzie się starała dla nich robić wszystko co najlepsze i będzie chciała, żeby z nią właśnie Lidia mieszkała i Kaspian.
Bunichi Parsife Frobin. Lefenon Flamina.
No i czy Lidia będzie chciała, no to już zależy od niej, bo Kaspian jeszcze najprawdopodobniej nie wie, o co chodzi, a Lidia no to już możliwe, że coś tam kuma. No i co, trzeba będzie cię, dziewczyno, odstawić do...
Do taty do domu, bo tata będzie przecież zaraz tutaj na policję mówił coś i dzwonił i tak dalej, także jak tu cię odstawić do domu? Czekajcie, przecież ja nie mogę z nią tam pójść. Chyba że ja pójdę z nią tam, wiecie. Pójdę z nią do mieszkania, do Kuby i wrócę albo do domu, albo jeszcze gdzieś pójdziemy sobie może z gachem Zosinowym, co wy na to? Myślę, że to jest całkiem dobry pomysł. Także idę do Kuby, do mieszkania, odstawiam małą i się wybieramy jeszcze dalej w imprezkę gdzieś. Właśnie Zofia wróciła, tutaj robi dziwne fikołki naokoło i dzwoni po chłopa. Zobaczymy, czy chłop do nas przyjdzie. Chłopie, odwiedzisz tutaj Zosię, no patrzcie, on jest zakochany w niej.
Zabri Kara. Kipuna.
Ewidentnie po uszy. Tutaj chłopak nie wie chyba, na co się pisze. Gdzie on jest teraz? Dobra, nie wiem, weź ty na razie sobie idź się wysiusiaj szybko. Aż przyjdzie twój gach. O, jest i on, tylko on przyjdzie nie od tej strony, co trzeba. No kurde, koleś, ty to nie... A, wlazł do domu, nie? Z buta wjeżdżam w ogóle. O, i zapukał do łazienki. <laughs> Puk, puk, Zosia, jesteś tutaj? Dobra, od razu go zaprosimy na noc. Nie będziemy się patyczkowali i od razu pocałuj w szyję. Oczywiście, wiecie, Zosia po tym traumatycznym wydarzeniu związanym z Kubą, no musi po prostu się odprężyć tutaj z młodym gachem naszym. O, witam. O, proszę, to jest takie wasze powitanie, czy co? Zaproś na noc? No, tak go zapraszasz na noc, no to <laughs> kurde, nieźle, czekajcie. Zaproś na noc go po prostu.
Gelna Blash.
Nie żadne wygibaski, nocleg u ciebie brzmi świetnie. No to chodź, może tu dodam cię do grupy tylko. Dodam cię do grupy i chodźcie wy sobie tutaj, usiądźcie razem. Kurde, driny już śmierdzące, ale trudno, nie wiem, nieważne, nie będziecie dzisiaj pić nich, bo tutaj Zosia, wiecie, nie wiadomo, kiedy jakiś kurator przyjdzie, czy coś zobaczyć, czy Zosia jest dobrą matką, także no. Czy będzie dobrą matką? Jak to nie możecie tam wejść? Przecież dawało się, no co wy gadacie, proszę was, to jest przetestowane, wszystko da się przejść. No, podejdźcie sobie tutaj, to no jak chcecie podejście. Może to im wadzi tu, czekajcie. Przesunę im to. Wadzi wam chyba co? Ten stoliczek. Teraz dacie radę to sobie usiąść. To jest dla dwóch osób, przypominam, więc powinniście sobie dać radę. Usiąść razem. No, to im wadziło. I teraz zrób masaż, łaskocz bezlitośnie.
Yes, and I Brushba.
Nie ma nic ciekawego. Tutaj proszę bardzo. Masaż dostaje młody Bóg. Tutaj proszę bardzo. O, no podoba mu się, co? <laughs> To też fajne, dobra. Zdjęcia oczywiście porobione na pamiątkę. Co by było, gdyby nie było zdjęć na pamiątkę? Nic by się nie było ciekawego tutaj, proszę. Co tu jeszcze jest? Łaskocz bezlitośnie. Zbyt smutna, jaka smutna dziewczyna. To ponarzekaj mu na problem, może to trochę cię uspokoi. Jeśli leci to 13 minut. No zaraz jej złamane serce przejdzie, ona tutaj mówi właśnie o tym wszystkim. No i on zaraz tutaj ją pociesza i patrzcie, zaraz jej nie będzie miała złamanego serca po tym wszystkim, co się wydarzyło. Patrzcie, smutek po zerwaniu. Już koniec tego, już zaraz będziesz mogła tutaj Dawać ciekawe rzeczy. No patrzcie, nic nie może robić. Ponura pochwała, no gdzie tam dziewczyno? Pocałuj, obściskuj się, no tutaj trzeba dobrze, tam nie, on tu nie oczekiwał na twoje smęty, zgaduję. Mam nadzieję, że tylko on nie leci na Zosi kasę, takie to jest moje marzenie, <laughs> żeby on nie leciał na Zosi kasę, bo on tu by mógł być spokojnie z Mią w związku na luzie, a tutaj Zosia wiecie. Dobra, jeszcze ośmiel się. Nie, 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 to nie. Na to się nie zgadzam. Zrób masaż mu i później pójdziecie sobie do łóżeczka. <clears throat> Nie! Jezus święty, już myślałem, Boże, byście mnie zabili chyba. Nie ma, koniec. Boże, nie no, aż się przestraszyłem sam siebie, naprawdę, kurde. Ej, co, nie idziecie? Ej, ej, ej. Gdzie wy? Halo? Dobra, no to idź tam na razie, nie wiem, o co tu chodzi. Ej, no on poszedł spać, czy co? Nie no, chyba se żartujesz, koleś, obudź się, tutaj Zosia ma dla ciebie jeszcze plan niezły. Bara, bara, raz, dwa, już.
Bobnadizi.
Jak nie możecie w tym barabara zrobić? Czy wy szaleńcy jesteście? Nie mamy gdzie barabara zrobić w basenie? <laughs> Nie mamy miejsca. O kurde, no trudno, to idźcie spać. Ci się obejdzie bez barabara w takim wypadku, no. No dobra, także dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego odcinka. Napiszcie mi, jak wam się podobał. Napiszcie wam, czy moja patologia, bo pisaliście mi w komentarzach, że lubicie, jak patologia się szerzy, więc ja się cieszę. I napiszcie mi, czy ta patologia właśnie się wam podoba. I co, dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Zostawcie łapkę, zostawcie subka, zostawcie komentarz, bo komentarze są bardzo ważne i pamiętajcie, że ja wszystkie czytam, także napiszcie mi jakiś miły komentarz, a ten niemiły też może być. Dobra, także dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!